Kochani, porozmawiajmy sobie dzisiaj, Maksiu idź, o depresji wywołanej pracą i stresem związanym z pracą, a co się wiąże z pracą, wiążą się oczywiście pieniążki, tak? Więc jeżeli źródłem waszego stresu jest praca, musicie jak najszybciej znaleźć sobie nową. Jak najszybciej. I to trzeba szukać, nie siedzieć i czekać, aż ktoś zapuka do was i powie: dzień dobry, a czy pani, czy pan chciałby u mnie pracować? Nie. I nie każę wam też tej pracy zrezygnować teraz od razu i później siedzieć z, z ręką w nocniku. Nie. Pracować dalej, ale w międzyczasie szukać. Szukać, szukać, szukać. Musicie wyeliminować to źródło stresu. To źródło, które jest początkiem, czy już yy, głęboką waszą depresją. Nie ma innej możliwości. Nie mówcie, że nie ma pracy, bo praca jest. Jak nie praca gdzieś yy, poza domem, to można pracować z domu. Można. Można to znaleźć. Naprawdę można. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, mamy naprawdę bardzo duże możliwości. I to samo tyczy się e, ludzi, e, którzy narzekają na brak pieniążków. Jak narzekacie na brak pieniążków, to trzeba po prostu zrobić coś, żeby je zarobić. No nie ma innego wyjścia. Nikt wam pieniążków za free nie da, z nieba one też nie spadną, no chyba że gracie w totolotka i macie szczęście, wygracie szósteczkę, czego wam bardzo serdecznie życzę, bo fajnie. Wiem, że są ludzie, którzy na przykład dostają od rodziców i samochody, i mieszkania, i zabezpieczenie finansowe, super, zajebiście. Zajebiście mają tacy ludzie. Ale takich ludzi jest mniej niż nas, którzy muszą sami sobie na wszystko zarobić. Nie mogą liczyć na pomoc innych osób, muszą liczyć na siebie. Więc nawet ty, jeżeli jesteś kobietą, nie licz na swojego męża, że on będzie na ciebie wiecznie pracował. Weź się do roboty. Weź coś rób. Po raz, zajmie ci to głowę. Po dwa, fajnie mieć jest, jest mieć coś swojego, prawda? Takiego swojego, tylko swojego. Internet jest pełen roboty. Trzeba tylko po prostu poszukać. A bardzo ważne jest w procesie wychodzenia z depresji i stresu wyeliminowanie źródeł. Ja całe życie musiałam pracować sama na siebie. Całe życie. Ja urodziłam pierwszego syna, ja go, ja go zostawiłam z opiekunką, poszłam do pracy, poszłam na niego zarabiać. Urodziłam drugiego syna, poszłam do pracy, zostawiłam go z opiekunką. No niestety, takie były realia, nie przelewało się w domku. Nie mogłam sobie pozwolić na to, że będę siedzieć w domu i czekać, aż mi kokosy z nieba spadną. Bo one by mi nie spadły.
Także naprawdę całe szczęście <laughs> to nie jest źródłem mojego stresu, ale wiem, że w większości osób jest to właśnie źródło stresu. Także naprawdę weźcie się w garść, bo wam nakopię do dupy. Ruszcie się do roboty, żeby zmienić swoje życie. Nie chcemy żyć jak nie wiem kto, ja powiem to inaczej. My chcemy żyć, a nie przeżywać. Pozdrawiam.